Płatnicy, którzy czekają na wejście w życie przepisów tarczy antykryzysowej siedem zero, mogą składać wnioski o odroczenie terminu płatności składek za styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i mogą to robić już teraz. Aktualnie trwają prace nad rozporządzeniem rządu wprowadzającym tak zwaną tarczę antykryzysową siedem, która przewiduje między innymi zwolnienie z opłacania składek za grudzień dwa tysiące dwudziestego roku lub za grudzień ubiegłego roku i za styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla płatników, którzy działają pod określonymi kodami P K D. Po wejściu w życie przepisów przewidujących zwolnienie z opłacania składek za te miesiące, płatnicy działający pod tymi określonymi kodami P K D uwzględnionymi w tarczy antykryzysowej siedem będą mogli wystąpić z wnioskiem o zwolnienie z opłacania składek. Jeżeli płatnik złożył lub złoży wniosek o odroczenie przed terminem płatności składek, w razie zawarcia umowy nie poniesie on żadnych kosztów związanych z ulgą, bo ulga ta będzie udzielana bez opłaty prolongacyjnej. Jeżeli przedsiębiorca wcześniej złoży wniosek i nie dojdzie jeszcze do zawarcia umowy o odroczenie składek za styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wówczas w pierwszej kolejności rozpatrywany jest wniosek o zwolnienie ze składek. Jeżeli umowa o odroczenie została zawarta, to pierwszeństwo w tej sytuacji ma wniosek o zwolnienie z opłacania składek. Wówczas płatnicy otrzymają informację o anulowaniu umowy o odroczenie. Płatnik może również zdecydować się na opłacenie składki za grudzień lub styczeń w terminie, a później wystąpić z wnioskiem o zwolnienie z opłacania składek za te miesiące i wówczas opłacone składki zostaną mu zwrócone. Jeżeli natomiast okaże się, że płatnikowi nie przysługuje zwolnienie z opłacania składek za grudzień lub za styczeń i opłaci je po terminie płatności, to będzie mógł wystąpić z wnioskiem o odstąpienie od naliczania odsetek, będzie mógł także wystąpić z wnioskiem o rozłożenie składek na raty.